Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam.
Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Wyprzedaż, interwencja, dane i decyzja RPP. Bądź dziś czujny, to jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Wyprzedaż, interwencja, dane i decyzja RPP. Bądź dziś czujny. Drodzy Państwo, przed nami fascynujący dzień. Będzie obfitował w niezwykłe wydarzenia i warto dzisiaj trzymać rękę na pulsie. Na samym początku tego materiału informuję, że w ankiecie, która się wczoraj zakończyła, oddaliście Państwo 323 głosy i wkrótce pojawią się te specjalne materiały dotyczące wyborów parlamentarnych w Polsce o Konfederacji, opozycji i PiS. Więc zachęcam do tego, żeby być czujnym i sprawdzać, czy taki materiał już się pojawił. Naprawdę, drodzy Państwo, to, co się teraz dzieje, jest niezwykle interesujące i zaczynamy fascynującą końcówkę tygodnia. Trwa wyprzedaż, mamy interwencję, w tle są dane, a dzisiaj jeszcze dodatkowo na rynku krajowym jest decyzja RPP w sprawie stóp procentowych. Jak widzimy, polskie obligacje są już kupowane w rejonie 5,9% na rentowności polskich dziesiątek. Pojawił się popyt. Jest to miejsce, gdzie przebiega średnia dwustusesyjna, więc ja się nie dziwię, że taki popyt się pojawił. I na tle tego, co się dzieje na rynku krajowej waluty, moim zdaniem sygnał jest jednoznaczny. Na rynek wracają inwestorzy zagraniczni. Oni akumulują teraz przede wszystkim te przeceniane obligacje, bądź też na rynku akcji to, co się dzieje, powoduje, że odbierane przez zagranicę są sprzedawane przez inwestorów prawdopodobnie detalicznych polskie akcje. Natomiast jeżeli popatrzymy na rynek złotego w ujęciu euro, względem euro, jak i amerykańskiego dolara, to widzimy, że teraz główna presja występuje na rzecz dolara amerykańskiego względem polskiego złotego. Ten przelicznik wynikający z zachowania euro-dolara teraz prowadzi do dynamicznych wzrostów pary dolar do złotego, chociaż koszyk złotego jest w miarę stabilny. Ale dzisiaj mamy decyzję RPP w sprawie stóp procentowych. Miesiąc temu Rada zaskoczyła obniżką 75 punktów bazowych. Nikt się tego po prostu nie spodziewał. No i pytanie jest takie, czy ta obniżka stóp procentowych będzie kontynuowana. Naprawdę rozrzut jest bardzo duży. Zobaczcie, drodzy Państwo, w prognozach ekonomistów i najważniejszych instytucji finansowych. Też są instytucje, które spodziewają się, że dzisiaj będzie następna obniżka o 75 punktów bazowych. Jest nawet bardzo dużo instytucji, które spodziewają się cięcia aż o 50 punktów bazowych, chociaż konsensus mówi że nastąpi obniżka tylko o 25 punktów bazowych, ale także warto zwrócić uwagę, że jest też dość sporo podmiotów, które nie zakładają żadnej obniżki stóp procentowych. Z tego też powodu bardzo duża rozbieżność w oczekiwaniach powinna doprowadzić do tego, że po decyzji będziemy świadkami dużej zmienności, dużej aktywności. W tym miejscu chciałbym zaprosić do tych specjalnych raportów, które pojawią się dzisiaj po decyzji RPP w sprawie stóp procentowych. Będzie to taki krótki live z krótką sesją pytań i odpowiedzi. Mój szybki komentarz odnośnie tego, co się wydarzyło, jaka będzie decyzja, jaka jest pierwsza moja interpretacja i co może się wydarzyć w następnym czasie. Drodzy Państwo, zachęcam do tego materiału. Będzie on prawdopodobnie po godzinie 15:30 tego specjalnego spotkania Q&A, czyli spotkania na żywo. W ostatnim czasie decyzje RPP zapadają w trakcie początku sesji amerykańskiej, więc oznaczałoby to, że w rejonie właśnie 15, 15:30, 16 taką decyzję należy oczekiwać, należy się jej spodziewać. No i wtedy zrobiłbym dla Państwa specjalne takie wydarzenie, czyli krótką sesję pytań i odpowiedzi i szybkie wejście live, więc zachęcam do tego, żeby być po prostu czujnym dzisiaj na kanale. Konsensus rynkowy, jeszcze raz przypomnę, to jest 25 punktów bazowych i zobaczymy, co dalej, jak także przesuną się oczekiwania co do dalszych obniżek stóp procentowych, ponieważ na chwilę obecną w rynku jest to, że stopy procentowe w Polsce do końca tego roku spadną o 50 punktów bazowych od obecnych poziomów. No i taka decyzja, która dzisiaj zapadnie, może wyczerpać już cały potencjał, chociaż bardzo podobna, analogiczna sytuacja była miesiąc temu i jak wiemy, Rada Polityki Pieniężnej skokowo doprowadziła do tego, że wyczerpany został potencjalny cały zasięg obniżek stóp procentowych na cały rok. Ale jak widzimy, pojawiły się dalsze oczekiwania, więc rynek jako konsensus zakłada, że nie był to ewenement, że stopy procentowe w Polsce będą dalej spadać. Spadek rynkowych stóp procentowych to jest fantastyczna wiadomość dla giełdy papierów wartościowych, dlatego też moim zdaniem nie należy się dziwić, że wystąpiła w ostatnich tygodniach relatywna siła warszawskiego parkietu względem tego, co się dzieje na świecie, gdzie wyprzedaż na akcjach, na indeksach giełdowych zaczęła trwać, ponieważ obniżki stóp procentowych i dalsze potencjalne obniżki sprawiają, że w modelach dochodowych, w wycenie spółek giełdowych, te modele sygnalizują, że te wyceny pójdą w górę. Więc jeżeli wyceny spółek giełdowych mają iść w górę, a dodatkowo jeszcze warto pamiętać, że spółki w Polsce są generalnie bardzo niedowartościowane, są bardzo atrakcyjne, no to moim zdaniem nie ma powodu do wyprzedaży, do sprzedawania, do mocnej paniki. Dlatego też moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że pomimo wyprzedaży na giełdach na świecie uda się obronić dolną krawędź tego kanału wzrostowego na indeksie WIG20.
i doprowadzić do tego, że popyt na ryzyko cały czas będzie generował optymistyczne wskazania na tym, co się ma w przyszłości wydarzyć na polskim parkiecie, a przypominam, że walczymy także o okolice średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym, co ma swoje znaczenie. Dlaczego trwa wyprzedaż na giełdach papierów wartościowych? Ponieważ trwa także wyprzedaż amerykańskich obligacji. Te rentowności wprost szaleją. Zbliżamy się już nawet do poziomu 5%, więc przełożenie na zachowanie indeksów giełdowych jest duże. Taka wyprzedaż jest niezwykle interesująca, ponieważ nie ma jakiegoś dodatkowego nowego czynnika, który mógłby do tego doprowadzić. No, rynek tak jakby po prostu puściły stop lossy i rentowności rosną, czyli ceny bardzo mocno spadają. Taka sytuacja zdarza się bardzo rzadko. Nie ma na razie przełożenia na jakąś silną panikę kupowania amerykańskiego dolara, ale także eurodolar zbliża się do swoich ważnych wsparć w rejonie 1,0410. Przypominam, to jest ważne zniesienie Fibonacciego 50%. Ten trend na amerykańskim dolarze powoduje także presję na rzecz wyprzedaży ryzyka na całym świecie, o czym warto pamiętać. A jako że wkrótce poznamy ważne dane makroekonomiczne, o czym będzie za chwilę, to znaczenie tego ruchu jest duże. Obserwujemy także interwencję. Wczoraj doszło do interwencji na rynku jena japońskiego na rzecz umocnienia tej waluty. Poziom 150 na parze dolar do jena wywołał interwencję i doszło do gwałtownego spadku o ponad 3 figury, co było niezwykle interesujące. Wyczyściło stop lossy. Widzimy tą interwencję na parach związanych z jenem względem amerykańskiego dolara, euro, jena. Praktycznie wszystkie pary, które są związane z jenem, pokazują taką dynamiczną falę spadkową. Więc pytanie jest takie, czy dalsza presja na rzecz wzrostu nie będzie powstrzymywana przez działania banku centralnego. Przypominam, to, co się dzieje na jenie, wynika z tego właśnie, co się dzieje na amerykańskich rentownościach obligacji. Więc gdyby doszło dodatkowo do odwrócenia tendencji wzrostowej na spadkową na rentownościach amerykańskich papierów, do zmniejszania się atrakcyjności amerykańskich papierów i amerykańskiego dolara, to w takiej sytuacji w naturalny sposób jen zacząłby zyskiwać na wartości i jak widzimy, jest szansa na to, żeby ta tendencja była nawet bardzo dynamiczna. I warto zwrócić uwagę, że dzisiaj także mamy równolegle dane makroekonomiczne o bardzo dużym znaczeniu dla całego świata. Przede wszystkim wstępne dane z rynku pracy. Wrześniowy ADP ma wynieść 150 tysięcy, widzimy najniższe prognozy 102, najwyższe 228, odchylenie standardowe 27 tysięcy. I jest to wstęp do tych danych, które poznamy w piątek, dlatego też nie wolno lekceważyć tych danych. One już mogą teraz ustawić nam oczekiwania względem piątku, jeżeli dane będą znacząco różniły się od prognoz. Poznamy także wrześniowe dane o wskaźniku ISM.
I im dane będą różniły się od prognoz, także może dojść do dodatkowej zmienności. Poznamy zamówienia fabryczne, poznamy dane dotyczące zamówień na dobra trwałego użytku, poznamy ostateczny finalny odczyt wskaźnika PMI, będziemy go porównywać z danymi dla strefy euro, a w strefie euro jeszcze dodatkowo będziemy poznawać sierpniowy odczyt inflacji producenckiej. I co widzimy tutaj w prognozach? Spadek ma wynieść ponad 11%, czyli deflacja ma przynieść rekordową dużą wartość. Dlatego też jestem ciekawy, gdzie faktycznie się ustawi wskaźnik PPI, ponieważ on będzie także rzutował na to, co się będzie działo na inflacji producenckiej w naszym kraju. I równolegle warto pamiętać, że trwa potężna batalia o wsparcia na indeksie Standard & Poor's. Wczoraj zaczynamy już docierać do wsparcia 4200 punktów, czyli do średniej 200-sesyjnej. Naruszamy dolne ograniczenie rocznego kanału wzrostowego, więc wyprzedaż na giełdzie przybiera na znaczeniu, a dane makroekonomiczne mogą tą tendencję albo odwrócić, albo przyspieszyć w zależności od tego, jakie te dane makroekonomiczne będą. I warto także zwrócić uwagę, że już wypełniamy zasięg wybicia wynikający z ankiety sprzed miesiąca dotyczący tego, co się ma wydarzyć z indeksem Standard & Poor's, jeżeli rentowności amerykańskich obligacji wzrosną do poziomu 4,5%. Obserwujemy także wyprzedaż na giełdzie w Japonii. Wraz ze spadkiem euro-dolara spada atrakcyjność inwestowania w europejskie akcje, stąd też relatywnie coraz gorsze zachowanie indeksu DAX względem tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, a rentowności, które rosną i amerykański dolar, który się umacnia, powoduje, że mamy także dynamiczną falę spadkową na cenie złota. Już teraz testujemy potężne, ważne wsparcia w rejonie 1810-1820, więc wydarzenia na złocie także będą wkrótce decydowały i będą miały potencjał ku temu, żeby wygenerować mocny, kolejny, silny impuls, czemu warto się przyglądać. Plus równolegle obserwujmy zachowanie ceny miedzi, ponieważ naruszanie i spadek poniżej 8000 dolarów potwierdziłby, że rynek surowcowy ma ochotę dyskontować wyprzedaż, negatywne scenariusze na rynkach akcyjnych, na rynku ryzyka, ale to także jest powiązane z tym, co się dzieje na amerykańskim dolarze, ale warto zwrócić uwagę, że taką nadzieją i takim pozytywnym sygnałem jest to, że ropa naftowa nie chce wrócić powyżej 90 dolarów, jako że część inwestorów uważa, że zachowanie ropy naftowej to jest wskaźnik wyprzedzający inflację w Stanach Zjednoczonych i tendencje w polityce monetarnej, dlatego też jeżeli ropa naftowa utrzymuje się poniżej poziomu 90 dolarów, to jest to czynnik zachęcający do zwrotu, do korekty na rentownościach, do zwrotu na amerykańskim dolarze, ale jako że dane makroekonomiczne w tym tygodniu są tak duże, To zachowanie ropy naftowej schodzi na drugi plan, stąd też moim zdaniem odporność teraz rynku obligacji na to, co się dzieje na ropie naftowej. Plus Bitcoin, gdzie także niewiele się dzieje. Mamy cały czas zatrzymanie, małą aktywność. Nie widać, żeby Bitcoin potwierdzał wyprzedaż na rynkach papierów wartościowych, na rynkach ryzyka. I to jest dobra informacja, natomiast w każdej chwili taki impuls może się pojawić, więc warto być czujnym, wyczulonym na to, co się na kryptowalucie będzie działo, ponieważ wyprzedaż na ryzyku może przynieść także próbę wywołania wyprzedaży na Bitcoinie, więc ryzyko rośnie i warto być na to gotowym. Wyprzedaż, interwencja, dane i decyzja RPP. Naprawdę warto być dziś czujnym. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I przypominam także, że wszystkie wykresy użyte do tego wpisu, żeby go stworzyć, są publikowane o godzinie 15:10 na mojej stronie www.acemarketu.com, do czego zachęcam, żeby się z tymi wykresami także zaznajamiać. Pozdrawiam, życzę stopy zwrotu, do zobaczenia, cześć!